Okej, dobra, chyba możemy startować. Witam, witam. Dobra, no to tak, dzisiaj kolejny odcinek aka stream z Ultra Hardcora. I robiłem research, czy da się jakoś zastopować ogień w Minecrafcie inaczej niż woda i niestety się nie da, więc Nether nadal jest problemem. Nic nie robiłem od czasu ostatniego streama, skończyliśmy w tym momencie, jesteśmy w tym momencie. Potrzebujemy zdobyć brewing stand. O matko! E, słyszycie to, prawda? Słyszycie to? <laughs> Czemu? Czemu sąsiad z góry wymyślił, że teraz zrobi remont? Jest siedemnasta! Mamy dwie rzeczy do zrobienia. Możemy albo nadal szukać złota i starać się mieć dużo życia. I chyba tą strategię bym obrał, albo pójść jolo do Netheru, znaleźć fortecę, liczyć na to, że ani razu się nie podpalimy, żeby nie zginąć bez żadnej regeneracji. I wtedy dopiero tutaj wrócić i sobie zrobić potionki na regenerację. Żeby to zrobić, będziemy potrzebowali co najmniej dwóch blaze rodów, co też nie będzie takie proste. Ale zanim to wszystko ogarniemy, jest jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna kwestia i to bardzo ważna. Ogarnąłem, że zrobiłem ten sam błąd, który zrobiłem w mojej serii Survival. To jest, osiedliłem się koło wioski. A w mojej serii Survival miałem właśnie ten problem, że przez to, że się osiedliłem koło wioski, to przyszedł raid na wioskę i po prostu wszystkich villagerów mi zabił, co nie było fajne. Więc postaram się zablokować tych villagerów w domkach, bo będą nam potrzebni, kiedy będziemy robili farmę żelaza. Um, tylko nie ma ich w domkach. Zaraz tu... A nie, to kwiatek, ty nie jesteś villagerem. Potrzebuję... Czekajcie, ile jest villagerów w tej wiosce? Jednego zablokowaliśmy, gdzie jest reszta? Czy wszyscy umarli? O, o, witaj przyjacielu. O, witajcie przyjaciele. W sumie to jest dobre. Tak, możecie tu zostać. Mhm, podoba mi się ten pomysł. Mam coś zbagowanego. O, dobra, znalazłem, mam to. Już, włączam. Więc wezmę wszystkie rzeczy, które są z domu wartościowe, wezmę tą trzcinę, którą tutaj zasadziłem i będziemy sobie... No ale to się ogarnie. Dobra, możemy w sumie wbić do jednej z tych jaskiń. To zróbmy tak. Zabuduję tutaj szybciutko i zrobimy sobie domek. I jakoś mamy ogarniętą mniej więcej bazę. O matko, ile pączków zjadłeś? Ja zjadłem całe zero. Uwaga, uwaga, tak. Teraz wszyscy mnie powiedzą, jak to? Szinton, nie, nie, nie czcisz tłustego czwartku. No, w sumie trochę nie czczę. <laughs> Ale tak naprawdę byłem w drodze wczoraj, bo jakby wracałem z rodzicami i z rodziną z wyjazdu. O, więc ten, nie zatrzymaliśmy się nigdzie na to, żeby zjeść pączki. Tak wyszło po prostu. Ale normalnie pewnie bym parę wcisnął. Przydałyby nam się enchanty, przecież ja miałem enchanting table. Zostawiłem go w tamtej bazie, lol. A, dobra, wracamy tam. <laughs> Wiedziałem, że czegoś zapomnę. Czemu ja się nie obróciłem? On był za mną. Cały czas się patrzyłem na to pole, gdzie były zasiane dwa ziarna. Szinton, trzecie przykazanie mówi, pamiętaj, abyś dzień święty święci. <laughs> Prawda? Czy tłusty czwartek jest dniem świętym? Przepraszam, nie wiedziałem. <laughs> Ciebie, po ciebie tutaj przyszedłem. Tak, idealnie. Dobra, później się wykopię więcej miejsca. Na razie chcę zenchantować zbroję na protection. Tak trzymać i budki.
Feather Falling. W sumie, wiecie co? Tak. Jest please. Oj, Blast Protection. Blast Protection, jakby mnie gaz zaatakował może? Dobra, w sumie teraz czuję się już trochę pewniej, jeżeli miałbym iść do Netheru. Ale i tak wolałbym mieć chociaż jedno jabłko złote. Albo dwa najlepiej. Dobra. Tyle drabinek powinno wystarczyć. Tak, powinno wystarczyć. Tym bardziej, że jesteśmy na takiej wysokości. Zróbmy sobie wejście do kopalni na przykład tu, niech będzie. W sumie nie pomyślałem o tym, żeby stawiać te drabinki od razu. Czekajcie. O. O! Nie! Zapomniałem, że to nie jest survival. A, dlaczego ja w taki głupi sposób tracę życie? O! I mamy. Witaj, pajączku. Okej, e, czyli jaskinia jest tutaj. Witam. Cześć, kolego. Jak się miewasz? Masz tu jakichś innych kolegów? Cześć. Dobra, jolo. E... O, w mordę, ile odnóg. Oho. Dobra. Innego cwaniaka mamy. Na razie zróbmy tak tutaj. Ale gigantyczna jaskinia. Trochę mi się to nie podoba. Ale dobra, brniemy w to da. O, panie. To jest zły pomysł. Dobra, idziemy w dół, jest złoto. To mnie interesuje głównie. Git, dobra. Złoto mamy i to w całkiem relatywnie prosty sposób je zdobyliśmy. Ile tego jest? Jedno? Jedno. To mi tak odpowiada, bo jed- akurat jednego mi brakowało na jabłko, więc nie będę narzekał. Dobra, to już jest lepiej. Jest dobrze. E, tam nie chcę iść, ale dobra, chodźmy. E, możemy spróbować taktyk na po prostu biegnięcie. Okej. Wygląda nie najgorzej. O, słyszałem szkieleta. Cześć. O, w mordę jeża! To był zły pomysł. Zostawiamy to miejsce? O, gdzie? O, szkielet, szkielet ten. Szkielet trafił creepera. <laughs> Się na niego wkurzył, ale się zdziwiłem już po prostu mi serce. Matko. Czy coś jest w tą stronę? Uuu, witam. O, szkielet. O, w mordę! O, w mordę, jeszcze mi... Ała, co? No, tak. Więc już mi się nie opłacało tutaj przyjście, bo straciłem więcej życia niż zdobędę. Zapomniałem, jak działa tarcza. Myślałem, że jak trzymam, to cały czas jest ok, ale on mnie trafił raz i później mi się już jakby zdjęła. A, zapomniałem, że nie mogę tak trzymać. Dobra, spoko. pięć złota? pięć czy sześć? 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 Nie, pięć. Dobra, pięć jest git. Będziemy potrzebowali jeszcze trzech na kolejne jabłko. O, wiertarka wróciła. Nie spadnij, Szinton.
Nie to miałem kopać. Raz, dwa, nie, dwa, no weźcie. No weźcie, dlaczego zawsze mi brakuje jednego złota na następne jabłko? <laughs> Unlucky jakieś te dzisiaj żyły złota. Dobra, i ten lapis jeszcze. Ten lapis jeszcze jest ważny. Diamenty, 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 nie. Złoto, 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 złoto. Jest! Jest złoto, tak! <laughs> Skolowałem to. Błagam, niech będzie dziewięć. <gasps> Nie mówcie. O, myślałem już przez moment. Przez moment myślałem, że będzie dziewięć, nie? Przez moment wierzyłem. Dobra, mamy na dwa jabłka złota. To jest dobre. To jest bardzo dobre. Dobra, mamy miejsce pola. Fajnie, fajnie. I w sumie czekajcie, tutaj są te krówki. Wait, to wiecie co? Zróbmy płotki i zrobimy im zagrodę. Mamy to i teraz tak, furtka. O, słyszę slime'a. What the heck? Ha? Jak slime? Musiał przewędrować z czterdziestej kratki. O, w mordę. What the heck? Przestałem słyszeć slime'a. Hello? Slime? O, panie! Eee, Mayday! Dobra, żyjemy. Nasza tarcza mocno dostanie, ale jest git. Macko! To był zły pomysł, żeby tu wskakiwać. Co mi strzeliło do głowy? Ja zawsze taki bezpieczny chłopak, ostrożny. Matko. Może tutaj? Nie, ta jaskinia jest za daleko chyba, co? Eee... Nie! Nie, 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 nie! O! Co jest ze mną nie tak? Co jest ze mną nie tak? Ile was tu jest? Co jest ze mną nie tak? Dlaczego ja tam... Mm. O matko, straciłem całe H P, na które zapracowałem sobie tym złotem po prostu. Dlaczego ja otworzyłem tą jaskinię? Jeszcze ten zombie mnie nie widział, ja byłem pewien, że on mnie zaraz zaatakuje po prostu. I obronię to tarczą, a on sobie tak wchodzi we mnie, nie, nie, nie widzę cię, Szinton, czekaj, czekaj, zaraz się podpalę i ciebie zaatakuję. O, dobra, jestem podpalony, teraz masz, o. Pff. <laughs> Co on zrobił w ogóle? Powinienem wcześniej pójść do Netheru, powinniśmy od razu pójść do Netheru. Jeżeli zginę w tej serii, to w następnym sezonie od razu idę do, do Netheru, tylko jak będę miał obsydian. Po prostu trzeba zaryzykować, bo kiedy już się ogarnie Nether, to tak naprawdę jest już łatwa gra, bo można, ma się dostęp do potionków regeneracji. Wiecie, jak się robi potionki regeneracji w tej grze? Potrzebujecie mieć jedną sztabkę złota i jednego arbuza.
I to jest tyle. Macie potionkę na regenerację, a raczej trzy potionki na regenerację. To jest nie wiem ile życia. Chyba full H P to jest wyleczenie. Więc w ogóle jakby to nie ma porównania ze złotymi jabłkami, na które trzeba ryzykować śmiercią po prostu idąc po jaskiniach. Powinniśmy od razu iść do Netheru, ale straciłem to życie, jak głupi. Nadal się nad tym zastanawiam. Jest jabłko! Zwycięstwo! Du, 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 du. I miam, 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 miam. Żyćko w górę. Żyćko w górę. Dobra, rozproszyłem się strasznie przez tego slime'a. Miałem zrobić zagrodę dla krówek. Oto co miałem zrobić. I w sumie to jest całkiem niezły teren, bo już wyciąłem tutaj ten, a, tą trawę. Krówki, krówki, krówki. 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 Dobra, owieczki może później zabijemy, zobaczymy. Tylko nie, nie bierzcie ze mnie przykładu i nie dostawajcie fall damage'a. Świetnie to zrobiłyście, świetnie, ślicznie. W sumie zrobiłem ze złej strony otwarcie, nie? E, sekunda, czy mogę zrobić tak? O, udało mi się. Dobra. Chodźcie od tej strony. Chodźcie. Ten offhand jest bardzo przydatny do prowadzenia zwierząt. I mamy krówki. Dobra, możemy od razu je rozmnożyć. Łop, łop, łop i łop. Dobra, kochajcie się. Jej, advancement! Jest, jednak coś dzisiaj zdobyliśmy. Pog. Jaka jest szansa na wypadnięcie jabłka? Bo tych liści jest przecież tak dużo. Czy ona naprawdę jest tak niska? Jej! <laughs> Udało się! Dobra, od razu jemy. I wiecie co? Nie będę ryzykował, idziemy do Netheru. Znaczy w sumie to jest ryzyko właśnie, ale właśnie będę ryzykował. To chciałem powiedzieć. To miałem na myśli, mówiąc, że nie będę ryzykował. Chciałem powiedzieć, że będę ryzykował. E, wait, wiecie co? Może zanim je zjemy, to pójdźmy najpierw do Netheru. E, dobra, czyli tak. Czyli tak, czyli tak, czyli tak. A, wiecie co? Stop. Jeszcze może nieskończone źródełko wody by się nam przydało, bo go nie mamy. Dobra, mamy nieskończone źródełko. Teraz zróbmy tak. Gdzie zrobić portal? Tutaj? Może być tutaj. Jemy jabłko i lecimy. Wiecie co? Stop. Zanim to zrobimy. Więcej kobla potrzebuję, żeby obudować i gdyby co. Tak zróbmy. Tak zróbmy. Jolo. Okej, pauza. Pauza, niech się świat załaduje, ja sobie poczytam czat w tym czasie. R, Irona zostaw, dobra. Jeszcze spójrzmy, czy lawa na nas nie leci, dobra. Stop. Zanim, wiecie co? Wezmę jeszcze głośniej dźwięki. Jakby był jakiś gaz, to żebym go usłyszał wcześniej. Jest forteca. Jest forteca. Żyjemy. Oto żyjemy. Dobra, czy idziemy na, ten, na tą fortecę netherową? W sumie jesteśmy tutaj już. Idziemy. I teraz uwaga na blazy. Nie! To jest dźwięk blazów, ale jakby to był ogień. Uff. Dobra, kolejny advancement. Brodawki. Potrzebujemy brodawek, tylko czarny szkielet teraz. Nie widzę czarnych szkieletów, dobra. Jak na mnie jakiś zeskoczy, to jest koniec. Tak coś czuję. Ale mam głośną grę teraz, więc... Co? Chyba że żartujecie sobie ze mnie. Tutaj też mogą być te szkielety.
No jeszcze się odsuwa ode mnie. Dostaniemy trzy głowy czarnych szkieletów. Patrzcie to. Dostaniemy trzy głowy. Przysięgam wam, patrzcie. Uda się. Hashtag wierzę. O! Skąd? Ty cwaniaku. Zostaw mnie. A. O, czekajcie. O, chyba go zablokowaliśmy. Chyba go mamy. Jest! Blaze Rod? Per favor, jest! Jeden mamy. Jeden mamy. Czekajcie, stop. W sumie jednego potrzebujemy. Jeżeli znajdziemy brewing stand w normalnym świecie, to potrzebujemy tylko jednego Blaze Roda. Tak mi się zdaje. Tak, jestem prawie pewien. Bo potrzebujemy tylko zasilić brewing stand. Tak, jest git. Jeden nam wystarczy. Możemy zrobić potionki na ogień. Dobra, wracamy chyba. Zwycięstwo. Jest! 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 Tyle mi było potrzebne do szczęścia. To też jest ciężkie. Co mamy łatwego do zrobienia? O, strzelić do czegoś łukiem. To jest proste. Uwaga, uwaga. Wow! Dobra, nie zabijamy jej. <laughs> Zostawmy ją. Ładna brązowa owieczka, zostawmy ją. O, traduj się z villagerem. Właśnie, możemy iść po te jabłka. Zobaczyć, czy nam sprzedaje jabłka ziomeczek. To możemy iść zrobić. Pójdźmy do tej wioski i zobaczmy, czy, czy sprzedaje ziomeczek jabłka. Dobra, panie farmerze. Czy pan chce się handlować? E, nie chce pan. W takim razie jestem zmuszony zabrać panu pracę. Jeszcze raz. O nie, jakiś inny mógł zostać farmerem. O nie, dobra, on został. Jabłuszka? Nie. Chwila, on chyba nie może sprzedawać jabłek od razu, nie? Ja źle to robię, bo oni nie mają nigdy jabłek na pierwszym tradzie, tak mi się zdaje. Dobra, nieważne w takim razie. Kiedy indziej to zrobiłem. O, tam na górze jest jakiś villager. Tam jeszcze nie byliśmy. Jajko! Hop. Nie ma kurczaczka. Dobra, jest jeden ziomeczek. Też go możemy zablokować. Żeby był bezpieczny oczywiście. E, ziomeczku, zatrzymaj się. Zatrzymaj się. O, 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 stój, stój. Mamy go. A, zaraz, tylko żeby mu się tam nic nie zrespiło. O, proszę. Jest bezpieczny. No, prawie byłeś już w środku. <gasps> Nie przyszliśmy tu na początku, a tu były jabłka. A! <laughs> To nieźle. No to nieźle. Czemu nie krzyczałeś? Nie odzywałeś się, że masz tu jabłka. O ty. Kurczę, tutaj jednak się ta łąka kończy. Ona wcale nie jest taka długa. Jest możliwe, że będę musiał gdzieś strasznie daleko iść w świat, żeby znaleźć kolejną wioskę. Słabo. Słabo. Dobra, zobaczymy. To tyle tego streama. Dziękuję bardzo za to, że byliście. Dziękuję wszystkim, którzy się udzielali. Dziękuję tym, się, którzy się nie udzielali, a byli. Dziękuję wszystkim, którzy byli od początku. Dziękuję tym, którzy byli przez moment. Dzięki wielkie. Widzę się z wami na następnym streamie. Hejeczka, hejeczka, papa. Pa. Wszystkim dobrej nocy, miłego wieczoru, miłego piątku. Pa, pa.